Cześć! Dzisiaj chcę Wam pokazać małe zakupy scrapowe, które zrobiłam ostatnio, bo jest dużo przecen na rzeczy świąteczne w różnych sklepach. I może zaczniemy od Dealz, bo tam kupiłam tylko jedną rzecz. Jest to taki bloczek papierów. One mają gramaturę 120, więc są takie cienkie, a wzory są takie. Takie elfy. I kosztował on 5 zł. Były różne wzory, nawet czarne, więc się opłacało. Kolejno poszłam do Kika wczoraj i tam były bardzo duże przeceny i kupiłam takie serwetki, bo stwierdziłam, że wyślę je w paczkach z albumami jeszcze świątecznymi. Tutaj są takie i takie i każda z nich kosztowała 40 groszy. I jeszcze kupiłam takie większe, te zostaną na przyszły rok, też za 40 groszy. I tutaj z takimi pingwinami też za 40 groszy wszystkie. Tam było bardzo dużo wzorów. <clears throat> Ja wybrałam akurat te. Kupiłam jeszcze takie naklejki z numerkami. One też kosztowały 40 groszy i przecena była 3,50. Tutaj są takie jakieś śnieżynki, renifery i to do kalendarza adwentowego chyba się najbardziej przyda, ale zobaczymy. I kupiłam jeszcze kartki. Takie niby świąteczne, niby nie. Myślę, że tego liska wytnę i na album jakiś, na okładkę zużyję. Też kosztowała 40 groszy, wcześniej 4 zł. Nie mówiłam wcześniejszych cen, ale około 2 zł. Te serwetki chyba nie, 5. Te duże kosztowały 4 zł. Te mniejsze kosztowały wcześniej 3,49. <clears throat> A ten bloczek z Dealz nie był przeceniony, po prostu one tyle kosztują, 5 zł. No i kolejna kartka, to też taka z takim jakby wiankiem. Też 40 groszy kosztowała, a wcześniej kosztowała 4 zł. I kupiłam jeszcze taką całą paczkę.
Koperty i takie kartki. Jeden wzór jest taki z takim samochodem z prezentami, a drugi jest taki z takimi <clears throat> sarenkami czy jelonkami. No. One się otwierają i są w środku puste. I cały ten zestaw kosztował 2 zł, a przed tą obniżką ceny kosztował 8,99. <clears throat> I ostatnie rzeczy są z <clears throat> Rossmanna, bo weszłam jeszcze raz do Rossmanna. Wszystkie rzeczy były za złotówkę, każda z nich. Na początku taka tasiemka czerwona, zwykła, 4 metry. Konfetti, złote choinki. Takie zawieszki w kształcie takich gwiazdek, też złote. Tutaj są 3 sztuki tych zawieszek. Kolejno takie pudełeczka prezentowe. Też kosztowały złotówkę. Kolejne takie pudełeczka. Te są już takie twardsze. Z przodu takie, a z tyłu takie. I jeszcze zawieszki, takie tagowe, ale ja ich nie używam jedynie do zawieszenia. Czasami odrywam te elementy po prostu i je jakoś inaczej używam. I w sumie tu mam dwa takie same wzory. Takie, tutaj jest taki miś, chłopczyk, czy tam jakiś elf. I tutaj jest <clears throat> taki renifer. I z tyłu są takie same. I ich jest tutaj 6 sztuk. I kolejne <clears throat> są takie. Tu mamy bałwana. Taki tak prezent dla ciebie i takiego Mikołaja. Tutaj też. Kupiłam to przede wszystkim dlatego, że będę wysyłać właśnie świąteczne paczki i zamierzam trochę tych rzeczy jeszcze dodać, bo to zawsze się na przyszły rok przyda, jak już nie na ten. No i w zasadzie to wszystko. <clears throat> Dajcie mi znać, czy wy też teraz kupujecie na przecenach te wszystkie świąteczne rzeczy. No i czy to się w ogóle opłaca, bo moim zdaniem tak. No i dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia, znaczy do usłyszenia wkrótce. Pa, pa.